Tym razem zabieram Was na Gran Canaria, na jedną z Wysp Kanaryjskich. Woo! Nie jestem jeszcze w dobrej formie, dlatego że ostatnio przechorowałam dość mocno COVID-a. Dlatego dzisiejsze spacerowanie będzie po plaży, po płaskim. <laughs> To jest trochę wyjazd taki rekonwalescencyjny w stylu emeryckim, oczywiście nikogo tu nie obrażając. Potrzebuję tego czasu, żeby dojść do formy, bo teraz spacer jest dość wymagającą dla mnie aktywnością, także myślę, że jeszcze kilka tygodni potrzebuję, żeby gdzieś zabrać Was w góry, a tymczasem odpoczywamy, regenerujemy się i korzystamy z piasku, z plaży. I mimo że teraz tutaj jeszcze jest przed sezonem, nie jest jeszcze tak ciepło, to jest bardzo przyjemnie i można znaleźć tanie loty. Serdecznie zapraszam na film. Całkiem fajnie się szło plażą boso, także stwierdziłam, że dzisiaj cały dzień spędzam boso, nawet po mieście, a dzisiaj wieczorem też rozpoczyna się tutaj na Gran Canarii karnawał, także wybieramy się do centrum, żeby zobaczyć, jak będzie rozkręcać się imprezka. Całe szczęście odbędzie się, mimo COVID-a, niczego nie odwołują. Prawdopodobnie jest trochę w okrojonej formie, ale i tak na pewno będzie, bo już widzieliśmy rozstawioną scenę. Wczoraj wieczorem już było słychać próby dźwiękowe.
Przylecieliśmy na Gran Canaria na kilka dni. Spanie mamy w Las Palmas, w stolicy, dlatego że chcieliśmy zobaczyć, jak będzie się rozgrywał karnawał. Na początku będziemy tutaj spacerować tylko w okolicy, no i też nasz zasięg nie jest taki szczególnie duży ze względu na to, że bardzo szybko się męczymy. Musieliśmy odespać 4,5 godzinny lot, gdzie normalnie byśmy od razu poszli na miasto i zaczęli planować jakieś wycieczki, a teraz naprawdę jesteśmy na takich wakacjach, gdzie trzeba odpocząć, takich prawdziwych wakacjach. Ja zazwyczaj nie szukam noclegu przy plaży, a teraz to było coś, czego czułam, że potrzebuję i tak naprawdę to też będzie ciekawa odmiana, troszeczkę inaczej spędzić ten czas niż zwykle, nie tak super aktywnie jak zwykle. Ja bym tutaj już na pewno poszła na jakiś surfing albo na jakieś szlaki. Chciałabym zdobyć najwyższy szczyt wyspy, a teraz znalazłam punkt na mapie widokowy, taki w zasięgu 10 kilometrów, dlatego że myślę, że więcej nie damy rady. Kaszel jeszcze mnie niestety trochę męczy i na zegarku doskonale widzę, jaki wysoki mam puls, nieadekwatnie do aktywności, którą podejmujemy, także na pewno jeszcze chwilkę muszę dać sobie czasu, ale jak tylko wrócę do Szwajcarii, to myślę, że znowu wrócę do bardziej sportowych aktywności, a tymczasem zabieram Was na końcówkę wyspy. Wyruszyliśmy z Las Palmas i lecimy na taki punkt widokowy. Tam zamierzamy sobie posiedzieć i po prostu poobserwować, jak fale uderzają o brzeg. Jest naprawdę spory wiatr i z tego, co czytałam, to luty to jest miesiąc, luty, marzec tak naprawdę, bo jest teraz końcówka lutego, kiedy te wiatry są najsilniejsze. Ja lubię akurat taką pogodę, bo słońce jest trochę schowane za chmurami. Mnie taki upał męczy, także dla mnie to jest naprawdę bardzo, bardzo sprzyjająca pogoda, także jeżeli ktoś z Was lubi być gdzieś poza sezonem, gdzie jeszcze nie jest właśnie tak dużo ludzi, gdzie nie ma takiego upału, no to myślę, że Wyspy Kanaryjskie właśnie na początku roku to jest całkiem dobry pomysł. To jest najdalszy punkt na tej trasie, do którego się da dojść, dlatego że tutaj już zaczyna się strefa wojskowa. To jest wszystko za kolczastym drutem.
Oczywiście jak już ścieżka zrobiła się mocno kamienista, to nie dałam rady iść boso i po paru godzinach założyłam już buty. Moja skóra nie jest przyzwyczajona do takich terenów, jest zbyt delikatna, a nie chcę za bardzo przegiąć, żeby jeszcze w najbliższych dniach móc pospacerować z przyjemnością. Ale codziennie myślę, że gdzieś tam po plaży i jak będzie dość przyjazne podłoże, będę sobie te buty zdejmować, bo to jest fajne ćwiczenie dla stóp. No i jest też przyjemne i podobno zdrowe. A te wszystkie kotki, które tu widzicie, to mieszkają tam. To się tu dokarmia, mają miski. Wracamy teraz inną trasą, żeby zobaczyć, jak wyglądają rejony tam, gdzie nie ma hosteli i restauracji. I wtedy wyspa zaczyna trochę zmieniać swoje oblicze. Budynki tutaj są zupełnie inne, troszkę bardziej zaniedbane i właśnie się zastanawialiśmy, z których lat mogą być te budynki. Obstawiamy, że jakieś lata 60., ale też widać, że taki klimat wilgotny bardzo przyspiesza niszczenie tych budynków, bo tutaj szybko widać, że te kolory płowieją i jest mnóstwo urwanych tynków. I na pewno też wilgoć w tych murach się mocno utrzymuje przez to, ale mimo wszystko ma to swój urok.
Jako że aktualnie nie jestem w stanie podejmować się żadnych wyzwań sportowych, a bardzo kusiłoby mnie tutaj, gdybym tylko była w formie, żeby po raz kolejny spróbować swoich sił na desce surfingowej, to stwierdziłam, że taką aktywnością, która jest w moim zasięgu i która też pomoże mi wrócić do formy, jest joga i tym razem chciałabym każdego dnia takie 20 minut na plaży właśnie spędzić z jogą. Pierwszą sesję, mini sesję taką mam za sobą. Bardzo przyjemnie się wykonuje te ćwiczenia na piasku. Jeżeli tylko chcielibyście spróbować jogi, bo nigdy tego nie robiliście i będziecie na plaży w najbliższym czasie, to myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Tuż za mną jest rozstawiona scena, gdzie odbywa się karnawał w tym roku. Normalnie taka parada przechodziłaby ulicami miasta, ale teraz jest to w wyznaczonym miejscu. Jest rozstawiona scena, która jest ogrodzona i można tylko wejść, jeżeli posiada się bilet. Jest jakaś darmowa pula biletów każdego dnia, po które można się zgłosić, ale myślę, że i tak nie jest to samo, jeżeli działby się to na ulicy, także kolejny raz wiadomo co, krzyżuje plany, a szkoda, bo myślę, że byłaby to bardzo fajna impreza. Taki karnawał na ulicach teraz jest. Mamy kolejny dzień. Wczoraj przeszliśmy jakieś 15 kilometrów łącznie. No i przyznaję się, że mam dzisiaj zakwasy, także naprawdę nie jest najlepiej z formą. Także dzisiaj też stwierdziliśmy, że zostajemy jeszcze w mieście. Właśnie wyszliśmy z marketu, do którego chodzą raczej miejscowi na zakupy, głównie owoce, warzywa, mięso, Są też takie knajpki, gdzie widać, że turyści raczej się nie zapuszczają. Jest taki drugi market bliżej naszego hotelu, gdzie jest właśnie taki bardziej turystyczny, gdzie się chodzi na drinka, na tapas. A tutaj fajnie można poobserwować, jak ludzie robią zakupy normalne. Teraz zmierzamy w stronę Starego Miasta. Trochę mamy do przejścia. Pogoda dzisiaj troszkę siadła, ale w sumie mimo że słońce trochę się schowało, to i tak jest dość przyjemnie, bo jest około 20 stopni. Tylko jest dość zimny wiatr, ale pogoda jak najbardziej na spacer odpowiednia. Trochę sobie dzisiaj popadało, plaża mokra, także dzisiaj jogę na plaży odpuszczam, ale robię ją w pokoju hotelowym, także swoje założenie nadal będę realizować. Dzisiaj jesteśmy <laughs> jeszcze bardziej zmęczeni niż wczoraj, także kończymy spacer. Pozwiedzaliśmy sobie różne osiedla, centrum miasta, a jutro może ruszymy się gdzieś dalej, zobaczymy, jak się będziemy czuli. Na razie wciąż spacerki, Bardzo przyjemnie tutaj jest, no niestety tylko trochę zabiera nam tutaj całą przyjemność z tego wyjazdu, to co się dzieje teraz na Ukrainie. To jest akurat ten czas, kiedy rozgrywa się u naszych sąsiadów wojna. To są te pierwsze dni, czyli końcówka lutego. No i ciężko jest o tym nie myśleć, nawet będąc w takim miejscu jest to niezwykle smutne i raczej <laughs> nigdy się nie spodziewałam, że dożyję czegoś takiego jak wojna tak blisko. Jak się spojrzy, gdzie były najbliższe wybuchy do granicy polskiej, to aż naprawdę serce ściska i no mam nadzieję, że to się jak najszybciej skończy i przejdzie do historii, że nie będzie już więcej ofiar. Ale jest to ciężki czas, także no liczę na to, że jak już ten film się pojawi, to sytuacja już się uspokoi i ktoś tam wysoko w kraju <laughs> wschodnim nabierze rozumu do głowy albo po prostu zostanie powstrzymany. Jednak ostatecznie wylądowaliśmy na plaży, bo mamy naszą podłogę namiotową, także możemy nawet na mokrym piasku się położyć. A tutaj jest taki dość przyjemny podest. Stwierdziłam, że nie będę się poddawać i jednak zrobię tą jogę. Bardzo się cieszę, że jednak pokonałam swoją dzisiejszą niechęć, żeby robić tutaj jogę. I to jest mój taki mały sukces. Trochę nawet lepiej się poczułam, bo już czułam ból w plecach w odcinku lędźwiowym po tych naszych spacerach teraz. Jednak to ta choroba naprawdę <laughs> mnie zniszczyła. Czuję się, jakby mi ktoś dodał 30 lat co najmniej. I jeżeli tylko jesteście w takiej sytuacji, że właśnie nie macie tej formy, to naprawdę trzymam za was kciuki, żebyście robili coś w tym kierunku i pokonywali swoje niechęci, bo warto jest nad tym pracować, dlatego że potem każda jedna aktywność daje jednak więcej tej przyjemności i jak się tą formę ma lepszą, to jednak więcej się chce, ale żeby do tego dojść, na pewno trzeba z siebie trochę dać. Wydaje mi się, że każde 10 minut, które się włoży, nieważne w jaką aktywność, to jest ten krok do przodu. I ja za takie wasze kroki <laughs> i za swoje trzymam mocno kciuki. Pokażę wam jeszcze nasze stanowisko na plaży. Dzisiaj nie ma praktycznie nikogo. Teraz tylko przyszła ekipa, która gra w siatkówkę, a na plaży aktualnie jesteśmy my.
Plus dwie osoby w wodzie. Jedna się kąpie, a druga na supie. Także ja tutaj dołączam na naszą matę namiotową. Kończę pizzę i będziemy obserwować statki. Dzisiaj powróciło słońce, a my po dość dobrze przespanej nocy mamy lekki nawrót sił. Naprawdę dzisiaj już samopoczucie pokowidowe u nas jest bardzo okej i zdecydowaliśmy się, że jedziemy na południe wyspy do Maspalomas, swoją drogą super nazwa miejscowości. Jedziemy autobusem. Jeżeli chodzi tutaj o komunikację, to wygląda to bardzo dobrze. Z lotniska przyjechaliśmy za niecałe 3 euro, a w Maspalomas są ogromne wydmy, które bardzo chcę zobaczyć i oprócz tego <laughs> mamy też tam znajomych, jak się okazało, którzy też przyjechali tutaj na urlop i surfują sobie, także trochę ich poobserwujemy, no bo na surfing jeszcze sił nie mam, ale na taką dłuższą wycieczkę jak najbardziej. Widok przepiękny, ale piasek jest wszędzie. Mam go nawet w oczach. Warto, na pewno warto tu przyjechać, żeby to zobaczyć. Chociaż ogólnie okolica jest bardzo, bardzo turystyczna. Tak naprawdę cała ta miejscowość Maspalomas to jest jeden wielki resort. No ale nie dziwię się, że jest to zrobione właśnie wokół takiego miejsca, bo jest to bardzo nietypowe i robi wrażenie. Mamy dzisiaj ostatni pełny dzień, zanim wrócimy do domu i dzisiaj spędzamy cały dzień na plaży. Wyszło jeszcze trochę słońce i mimo tego, że jest dość chłodny wiatr i dość mocny wiatr, to całkiem przyjemnie można tutaj się zrelaksować. Za chwilę jeszcze zbiorę się w sobie i zrobię ostatnią jogę.
I tak naprawdę nasze wakacje wypoczynkowe się kończą. Przykro mi, że nie mogłam Wam więcej pokazać, żeby gdzieś pojechać w góry, ale takie są czasy. Trzeba najpierw wypocząć, a potem jak zbiorę siły, to mam nadzieję, że w tym roku jeszcze uda mi się zabrać Was w równie ciekawe miejsca i pokazać trochę więcej, no i trochę więcej do Was pogadać. A tymczasem zapraszam na jogę.